Opublikowano tajny dokument z Niemiec dotyczący najgorszego. Dziś sobie go przedyskutujemy. Niestety sytuacja nie wydaje się być najlepsza nawet w reszcie Europy. Kolejne podwyżki dla nawet czterech milionów Polaków. Czy to dobry e, pomysł? A na koniec polskie koleje państwowe wyburzają Polakom domy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Bez przynudzania lećmy od razu z pierwszym tematem.
Niemcy opublikowali dokument, w którym przedstawili, jak przygotowują się do ewentualnego konfliktu zbrojnego, który mógłby ich dotknąć. Patrząc na to, co dzieje się w Ukrainie, zaczerpnęli kilka inspiracji. W razie wojny życie obywateli zostanie drastycznie zmienione. Będzie przymusowy zaciąg, bunkry w metrze i racjonowanie żywności. Co jeszcze? Po wielu latach wojskowej stagnacji, po inwazji na Ukrainę, Europa ocknęła się i szykuje się do konfliktu. Niemcy opublikowali sześćdziesięciosiedmiostronicowy dokument, znany jako Dyrektywa ramowa w sprawie ogólnej obrony. Po drugiej wojnie światowej kraj przez kilkadziesiąt lat prezentował postawę antymilitarystyczną. Jednak sytuacja w Europie, w szczególności zagrożenie ze strony wschodu, wymusiło zmianę postawy. W przypadku konfliktu obywateli Niemiec czeka całkowita transformacja życia codziennego. Przede wszystkim w warunkach konfliktu obowiązkowy pobór do wojska zostałby przywrócony, a wykwalifikowani robotnicy w wieku powyżej osiemnastu lat mogliby zostać zmuszeni do wykonywania określonych prac, w tym w piekarniach czy urzędach pocztowych. Co więcej, nie byłoby im wolno rzucić pracy. Lekarze, psychologowie, pielęgniarki, w tym emeryci z tych zawodów, również mogliby zostać przesunięci do ról w wojsku i służbie cywilnej. Wprowadzono by również racjonowanie. Zgodnie z dokumentem, w przypadku kurczących się zapasów żywności, rząd gromadziłby zapasy żywności, aby zapewnić obywatelom jeden ciepły posiłek dziennie przez nieokreślony czas. Rezerwy federalne obejmowałyby żywność taką jak ryż, rośliny strączkowe i mleko skondensowane. Inne kluczowe zasoby, takie jak benzyna i ropa naftowa, również mogłyby być racjonowane za pomocą kuponów, gdyby ich zabrakło. Niemiecki plan obejmuje także schronienie dla ludności. W przypadku najścia przez wroga podziemne stacje metra zostałyby zamienione na bunkry dla ludności cywilnej. Takie rozwiązanie doskonale sprawdziło się w Ukrainie, gdzie w kijowskim metrze chroniły się tłumy. Podziemne stacje były bezpiecznym azylem. Oprócz stacji metra takie zadanie miałyby spełniać także piwnice i parkingi podziemne. Dokument ostrzega, że do najścia może dochodzić z bardzo krótkim czasem ostrzegania, więc możliwość szybkiego dotarcia do miejsca schronienia będzie kluczowa. Na wypadek konfliktu niemieckie media będą prawnie zobowiązane do natychmiastowego udostępniania ważnych informacji rządowych. Deutsche Welle będzie prawnie zobowiązany do dostarczenia rządowi informacji dotyczących czasu nadawania w celu ogłoszenia nowych przepisów, regulacji i aktualizacji.
No i żeby było tak od razu na starcie jasne, Niemcy nie są jakimś moim ulubionym narodem na świecie, ale to, co teraz zrobi- zrobili, jednak zasługuje na pewien szacun, bo to jest kraj, który do tej pory był taki bardzo pacyfistyczny, rozbrajali się na potęgę, a teraz pokazali, że jednak być może mają jaja, które yy, i, i to nie takie jaja, jakie robią sobie lewicówki z ostatniego pokolenia pod bramą brandenburską, tylko takie, wiecie, nie? Takie męskie. No, mają jakiś konkretny plan na wypadek konfliktu i otwarcie o tym mówią. U nas cały czas się raczej wpaja Polakom, że no wszystko jest okej, pod kontrolą, jesteśmy bezpieczni, jasne, konflikt nam zagraża, ale nie martwcie się. No i wiecie co? Wzięli po prostu plan żywcem z Ukrainy, bo Ukraińcy pokazali, jak to się robi metodą prób i błędów, gdzie nie ucierpiał jednak żaden Niemiec. Jak przetrwać, kiedy Putin zapuka do drzwi? Niemcy to podpatrzyli, zrobili kontrol C, kontrol V, no i w razie czego szykują już bunkry w metrze, racjonowanie jedzenia, pobór do woja, pełen pakiet survivalowy. Zupełnie jakby przewidywali, że Władimir się nie zatrzyma na Dnieprze i to już jest bardzo niepokojące. Ale my co? A my mamy ministra obrony Kosiniaka-Kamysza, który zna się na wojnie jak Kononowicz na diecie. Nasi chłopcy na granicy z Białorusią marzną w namiotach jak harcerze, które no, wyglądają jak jakieś namioty bezdomnych ludzi, a on <coughs> pewnie opala zadek na Mazurach, bo generalnie w mediach to go prawie nie ma. Mają zakaz używania broni, jakby mieli, e, nie wiem co, strzelać grochem. Jak tak dalej pójdzie, no to będą musieli ganiać e, migrantów z widłami, już nie mówiąc o ruskich, jeśli mieliby tu wjechać. Bo ewentualna inwazja, no to nie są przelewki. Wystarczy tylko spojrzeć na mapę. Jesteśmy pomiędzy młotem a kowadłem, Kaliningradem a Białorusią. Jak Ukraina w końcu padnie, a padnie, jeśli niczego, e, jeśli nic w tym kierunku się nie zmieni, bo raczej wszystko wskazuje na to, że Rosja tę wojnę wygrywa, no to mamy po prostu wprost przesrane. Dosłownie i w przenośni. Może czas wziąć przykład z naszych kumpli Niemców, przygotować już teraz ludzi, zapasy zorganizować, opracowywać jakiś sensowny plan. Bo jak Putin postanowi no, zrobić sobie wycieczkę do Warszawy, no to nie wystarczy mu pomachać unijną flagą i jeszcze dołączyć do tego flagę L G B T i mówić, że u nas jest tak postępowo i wojny, wojny to w ogóle już dzisiaj nie są potrzebne, bo to już nie te czasy. On chyba tego nie zrozumie. Potrzebna będzie konkretna strategia. Oczywiście mam nadzieję, że to wszystko to tylko gdybanie, że Niemcy szykują się na wojnę, której nigdy nie będzie. Ale wierzcie mi, lepiej jest mieć ten plan w szufladzie i przygotować obywateli, bo jeśli już, to chyba lepiej mieć przygotowane społeczeństwo niż nie.
Bo jak przyjdzie co do czego, to będziemy jak te barany na pastwisku, gdy wilk już szczerzy kły. Więc może czas się obudzić i zacząć myśleć, ale tak na poważnie. Przestać udawać, że problem sam się rozwiąże, bo się nie rozwiąże. Prędzej czy później może zapukać do naszych drzwi i lepiej, żebyśmy wtedy nie stali z gołą dupą, zastanawiając się, gdzie są te nasze bunkry w, w metrze. Napomknę tylko, nie ma bunkrów w metrze, a już na pewno nie atomowych, bo wtedy już będzie naprawdę za późno na naukę od naszych sąsiadów. Lećmy dalej.
Jeśli chodzi o te próby sabotażu i, i dywersji na terenie Polski i państw sąsiednich.
To już niemal plaga najść na wybrane cele w Europie Zachodniej.
Litwa. Łotwa są tutaj zapełnione też
Wykolejają się pociągi, palą się hale handlowe. Nikt nie ma wątpliwości, kto za tym stoi. Najpierw spłonął magazyn w Londynie, przez który dostarczano pomoc Ukrainie. Kilka tygodni później palił się sklep IKEA w Wilnie. Szwedzcy śledczy rozważali już możliwość, że przyczyną kilku kolejowych awarii był ten sam sprawca. Następnie w największym centrum handlowym w Warszawie doszło do zdarzenia. Polski premier sugerował, że Zachód jest atakowany, naciskany przez Wschód. Jego twierdzenia zostały wzmocnione, gdy w Paryżu aresztowano byłego rosyjskiego obywatela po incydencie w hotelu. Pojawiły się ostrzeżenia europejskich agencji wywiadowczych, że Wschód planuje akty sabotażu na kontynencie w ramach eskalacji konfliktu z sojuszem wojskowym NATO. Z oceny wywiadu przekazanej zachodnim rządom wynika, że rosyjska agencja wywiadu wojskowego G R U, znana z najść na obcym terytorium z udziałem wyszkolonych agentów, zwraca się obecnie do gangów przestępczych o przeprowadzanie najścia w Europie. Siatka szpiegowska Kremla doznała ciosu kilka tygodni po konflikcie na wschodzie dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy wydalono ponad sześciuset funkcjonariuszy jej wywiadu w Europie pod przykrywką dyplomatyczną. Wielka Brytania zastosowała podobną taktykę, gdy minister spraw wewnętrznych James Cleverly wydalił pułkownika Maksima Elowika, radcę obrony Moskwy, po incydencie z ogniem w magazynie we wschodnim Londynie, z którego korzystało przedsiębiorstwo udzielające pomocy Ukrainie.
spekulacje albo niesprawdzone informacje na temat aktów sabotażu.
Pamiętacie jeszcze te piękne czasy, kiedy największym zmartwieniem podczas wizyty w galerii handlowej było to, czy starczy nam kasy na wymarzone buty, albo czy uda się złapać na promocję na kebaba po całym dniu łażenia między sklepami? No, ja wiem, brzmi to jak prehistoria, bo dziś idąc na zakupy możesz co najwyżej zastanawiać się, czy tym razem uda ci się wyjść z życiem. Czemu? A temu, że europejskie centra handlowe zmieniły się już dawno w ognisko e, istnych poligonów doświadczalnych. Tylko zamiast testowania nowych kolekcji ciuchów testuje się rosyjskie zdolności sabotażowe. Szok i niedowierzanie. No ale hej, patrząc na nasz rząd, jak że jak zwykle zapewnia, że wszystko jest pod kontrolą, no to jest to klasyka gatunku. Jakby nie patrzeć, mają w tym już wprawę. Bagatelizowali zagrożenie wcześniej e, granicą, mówili, że nie ma co martwić się tą grupą osób, to rodziny z dziećmi, powinniśmy ich wpuścić, a później się sprawdzi, kim, o, kim oni są. No to czemu teraz nie zbagatelizować ryzyka rosyjskich ataków? Najwyraźniej wychodzą z założenia, że jak będą udawać, że problemu nie ma, to go nie będzie. Genialne w swojej prostocie. Tymczasem wystarczy spojrzeć na fakty. Pali się największe centrum handlowe, a brytyjskie służby wydalają rosyjskich szpiegów po podejrzanym pożarze magazynu e, z pomocą dla Ukrainy. Niemcy aresztują Rosjan planujących wysadzić obiekty NATO. Przypadki? No, nie sądzę. Wszystko wskazuje na to, że Putin postanowił otworzyć nowy front, tym razem na tyłach wroga, atakując strategiczne cele w europejskich miastach, by zdestabilizować naszą sytuację. A nasz rząd zamiast zacząć dmuchać na zimne, uszczelniać granice, no woli chować głowę w piasek i udawać, że nic się nie dzieje. Zupełnie jakby historia niczego nas nie nauczyła, bo przecież wszyscy doskonale pamiętamy, jak to było chociażby z migrantami na początku. Też początkowo rząd zbywał temat, opozycja to w ogóle im nosiła pakunki z jedzeniem, a potem się nagle okazało, że mamy no, totalny problem i wszystko stoi na głowie. Obawiam się, że z tymi rosyjskimi atakami może być podobnie. Oby tylko nie okazało się, że pewnego pięknego dnia obudzimy się w kraju ogarniętym wojennym chaosem, bo nasi dzielni przywódcy przespali ten moment na adekwatną reakcję. Jak mawiał klasyk, historia, historia lubi się powtarzać. Najpierw jako tragedia, potem jako farsa, tylko że tym razem, no to niestety nie będzie żaden kabaret Monty Pythona, tylko krwawy spektakl na naszym podwórku reżyserowany przez Władimira Putina. A widownia niestety bierna, bo karmiona przez rząd propagandą sukcesu. Bo wiecie, to my będziemy wgniatali Putina w ziemię, nie? Aż się łezka w oku kręci za tymi spokojnymi czasami, kiedy największym zmartwieniem był wybór pomiędzy pizzą a kebabem w galerii. Bo dzisiaj trzeba wybierać między naiwnością a przezornością. I radzę mimo wszystko postawić na to drugie.
Pewnie brakło zawczas podjętej reakcji, zwłaszcza jeśli chodzi o Narodowy Bank Polski czy Radę Polityki Pieniężnej.
Rząd zajmie się wysokością płacy minimalnej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To pewne, że podwyżka najniższej krajowej będzie tylko jedna. Premier Donald Tusk już uchylił rąbka tajemnicy i wszystko wskazuje na to, że będzie najniższa z możliwych, jaką dopuszczają przepisy. Do piętnastego czerwca Rada Ministrów musi przedstawić swoją propozycję wysokości minimalnego wynagrodzenia na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Już wiadomo, że z decyzją nie będzie czekać do ostatniej chwili. Rząd będzie na ten temat rozmawiać już w najbliższy poniedziałek dziesiątego czerwca. Na efekty czeka ponad trzy miliony sześćset tysięcy pracujących, bo tyle osób teraz pracuje w Polsce za ustawowe minimum. Obecnie najniższa krajowa wynosi cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa złote brutto, czyli trzy tysiące dwieście dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy na rękę. Od pierwszego lipca pewna jest już druga podwyżka do czterech tysięcy trzystu złotych brutto, czyli trzech tysięcy dwustu sześćdziesięciu jeden złotych i pięćdziesięciu trzech groszy na rękę. Najniższa płaca rośnie w tym roku dwa razy, bo rząd spodziewał się, że inflacja przekroczy pięć procent. Obecne prognozy zakładają, że ceny będą wolniej rosnąć, na pewno poniżej pięciu procent. Nie ma więc mowy, by w przyszłym roku pracujących za minimum czekały dwie podwyżki. Będzie tylko jedna, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Takie scenariusze są obecnie na stole. Związkowcy chcieliby, by minimalna krajowa wzrosła o trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Po podwyżce wyniosłaby więc cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych brutto, czyli trzy tysiące pięćset złotych na rękę. To wspólne stanowisko trzech central związkowych: Solidarności, Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych i Forum Związków Zawodowych.
Niedługo może sięgnąć nawet poziomu dziewięć procent, więc, więc to jest odczuwalne dla, dla Polaków.
No i stało się, moi drodzy, wielki rząd wielkiego Donalda Tuska zadecydował, że najniższa krajowa w przyszłym roku ma wynieść cztery tysiące pięćset dziesięć złotych brutto. Oznacza to, że pracodawca zapłaci za to już blisko siódemki, a pracownik dostanie na rękę, uwaga, trzy tysiące czterysta pięć złotych. Nie wiem jak wy, ale ja już widzę tłumy młodych, ambitnych ludzi, którzy z wypiekami na twarzy oglądają konferencję premiera. W głowach roi im się od myśli, tak, w końcu opłaca mi się iść do pracy. trzy tysiące czterysta pięć złotych na rękę, to jest życie, to jest przyszłość. Przedsiębiorcy już zacierają ręce, bo wiedzą, że od przyszłego roku ustawią się do nich kolejki chętnych, do tej pory bezrobotnych, bo im się nie opłacało, a teraz już się będzie opłacało. No bo kto by nie chciał harować za takie kokosy. No ale tak na serio, to jest dramat i to wcale nie w trzech aktach, tylko całkiem realny. Płaca minimalna staje się powoli płacą maksymalną dla coraz większej rzeszy Polaków. Jak podaje G U S, już teraz na najniższej krajowej jedzie coraz więcej osób. Mamy największy problem od, <coughs> od dziesiątek już chyba lat, jeśli chodzi o zbliżenie minimalnej do średniej. Ehm, no i zamiast motywować obywateli do podnoszenia kwalifikacji, do ciężkiej pracy, rozwoju, to my fundujemy wegetację na granicy ubóstwa coraz bardziej, no bo podnosząc tę minimalną do takich naprawdę nieciekawych wartości, obniża się średnią w międzyczasie. No i wszyscy balansują na granicy tej minimalnej.
Jak z dwóch tysięcy na rękę dostaliście podwyżkę pięciuset złotych, to fajna, dwadzieścia pięć procent. Jeśli dostaniecie ją z czterech tysięcy na pięćset, no to już nie jest aż taka fajna. I teraz idź sobie na wyższe stanowisko i ponoś większą odpowiedzialność, kiedy wcale nie masz aż tak dużo więcej tak naprawdę, nie? No bo powiedzmy sobie szczerze, no szczerze, trzy tysiące czterysta na rękę obecnie właśnie przez po pierwsze inflację, później przez podniesienie pensji minimalnej w drastyczny sposób, jak to zrobił PiS, co było oczywiście efektem tej inflacji, a inflacja była między innymi efektem ich rządów, żeby nie było. E, no to obecnie trzy tysiące czterysta na rękę to już nie jest to samo trzy tysiące czterysta na rękę, które było kiedyś. A różnica między zarobkami na stanowiskach zaczyna przypominać grubość kartki papieru. Po co ci awans, po co szkolenia, wyższe wykształcenie, skoro i tak czerwony pasek na koncie będzie na podobnym poziomie. No, panowie i panie, tak się buduje społeczeństwo równych. Równych, ale biednych, bo zamiast inwestować w rozwój, w innowacje, przedsiębiorczość, wolimy fundować obywatelom coraz to wyższe, najniższe krajowe. Związki zawodowe domagają się trzystu pięćdziesięciu podwyżki, to prawie tyle co parę paczek masła już niedługo. Pracodawcy chcą zamrożenia stawki. Jeśli tak dalej pójdzie, to <coughs> zamrozimy nie tylko płacę minimalną, ale i całą gospodarkę. Rząd oczywiście będzie się chwalić, że walczy z ubóstwem. Jakoś nie chce mi się wierzyć, że robią to z troski o portfele Polaków. Bardziej prawdopodobne, że chodzi o portfele wyborcze. Bo wiecie, taki elektorat, który ledwo wiąże koniec z końcem, łatwiej jest przekupić kolejną stówą do minimalnej. Chociaż w sumie przy tej inflacji to za chwilę ta podwyżka starczy na niezbyt wiele. Paliwo po pięć dziewiętnaście miało być przecież, nie? Teraz to już nie, do, nie starczy wam tego na dojechanie z punktu A do punktu B. I to w promocji. A może by tak zamiast fundować obywatelom coroczny spektakl pod tytułem Dorzućmy coś do minimalnej, zacząć budować gospodarkę opartą na wiedzy i innowacjach. Może by tak zadbać o to, żeby Polacy mieli pracę, niskie podatki, która daje nie tylko pieniądze, ale i satysfakcję, poczucie wartości, możliwości rozwoju, że faktycznie jeśli się postarają, no to są w stanie coś osiągnąć, a nie tylko rozdmuchiwać ten cały system socjalno-biurokratyczny, który sprawia, że no, pracodawca musi zapłacić siedem, żebyś ty zarobił trzy i pół. Ale lepiej oczywiście rozdawać ochłapy i liczyć, że wyborcy to kupią. Smutne, ale prawdziwe. Wiecie, co jest jeszcze smutniejsze? Że za rok o tej porze znowu będziemy żyć nadzieją, że ten rząd, ten czy inny, dorzuci nam te mityczne trzy stówki. I tak w kółko, rok po roku. Aż w końcu obudzimy się w kraju, w którym wszyscy zarabiają tyle samo. Ale tyle samo mało.
Mam na imię Mateusz. Właśnie przeprowadziłem pociąg ze stacji Wrocław Główny do stacji Katowice lokomotywą E U sto sześćdziesiąt Gryfin.
Dramat mieszkańców ze wsi Męcina i Mordarka pod Limanową. Pod budowę nowej linii kolejowej do wyburzenia ma iść aż trzydzieści jeden gospodarstw domowych. W ich miejsce powstanie linia kolejowa łącząca Kraków z Nowym Sączem. Co mieszkańcy dostaną w zamian? Odszkodowania, które budzą oburzenie. Plany polskich kolei państwowych budzą sporo kontrowersji wśród mieszkańców wsi na Sądecczyźnie, przez które biec ma zapowiadana inwestycja kolejowa. Z mapy zniknąć ma ponad trzydzieści domów, a co za tym idzie dach nad głową straci tyle samo rodzin. Wysiedleńcy są zaniepokojeni. W rozmowie z Onetem opowiadają, co zaproponowano im w zamian za ich ojcowiznę i majątki. I choć inwestycja cieszy mieszkańców regionu, bo dzięki niej, jak zapowiada przewoźnik, podróż z Krakowa do Nowego Sącza skróci się z trzech godzin do sześćdziesięciu minut, to jednak większość wywłaszczonych osób jest zaniepokojona wysokością odszkodowań, jakie za ich nieruchomości zaproponowały im polskie koleje państwowe. Mieszkańcy wsi Męcina i Mordarka są przekonani, że za te pieniądze nie będą w stanie kupić nowych domów. Wyceniono mi wszystko na dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gdzie ja za takie pieniądze kupię coś nowego? Zastanawia się jeden z mieszkańców w rozmowie z Onetem. Domy przeznaczone do wyburzenia będą znikać sukcesywnie aż do września. Pierwsze przeznaczono do wyburzenia już za kilka dni. Mieszkańcy przyznają, że nie do końca wierzyli, że plany budowy tunelu się ziszczą. O tym, że będzie budowany u nas jakiś tunel i nowe torowisko, mówiło się od lat, ale każdy uważał, że to polityczne bajki. Byliśmy więc w szoku, gdy ostatecznie plany te zaczęły być naprawdę realne, mówi jedna z osób cytowana przez Onet. Ale pięć lat temu przekonano mieszkańców do pomysłu, zaproponowano im także wysokie rekompensaty. Teraz czują się oszukani, budują inwestycje za blisko dwa miliardy złotych, a oszczędzają na odszkodowaniach dla ludzi. To niedopuszczalne, dodaje inny mężczyzna w rozmowie z portalem, którego piętnastoletni dom z garażem wyceniono na pięćset tysięcy złotych. Mężczyzna twierdzi, że za taką kwotę przy obecnych cenach ziemi i materiałów zdoła odbudować najwyżej sześćdziesiąt procent swojej posiadłości.
I kolega, który był konduktorem tutaj w P K P Intercity, namówił mnie, żebym złożyła dokumenty.
No i taka oto ciekawostka dnia na koniec odcinka. Dzięki wam bardzo serdecznie za to, że byliście. No i co, trzymajcie się ciepło. Heja!